Cześć! Witajcie na kanale Wszystko Wiemy i dzisiaj będziemy pokazywać Wam, jak zrobić jednorożca, scenografię oraz spinnera z Lego. No to zaczynamy. Potrzebujecie takich części. Zacznijmy od scenografii. Najpierw zbudujmy niebo. Weźcie dwa takie klocki i połączcie je o tak. Później bierzemy przezroczysty niebieski klocek i łączymy nim, żeby wyglądało tak. Dalej, tutaj, o, trochę za wysoko. Ale nie bójcie się, uda to się nam. Razem to się nam uda. Przyczepiamy, przyczepiamy. Ja przepraszam, Mixon ostatnio ma taką fazę. I chmurę doczepiamy dokładnie w tym miejscu. Teraz pora na słońce. Tutaj je doczepiamy i mamy ładną nawet scenografię. Bierzemy. Teraz zajmijmy się scenografią dolną. Najpierw trzeba kilka rzeczy połączyć na taki wzór. Później trzeba akurat dodać takie dwa klocki. Zaraz Wam pokażę, w jakie miejsce. O tak, bo dzięki temu otrzymamy, uwaga, uwaga, miejsce do zamocowania nieba. Później pozostają już tylko jakieś fajne dekoracje, na przykład taki kwiatek, krzaczek.
To jest glon, nie krzaczek.
No, glon, krzaczek, jak to woli. Ja akurat użyłam jako krzaczka. Chcę. Roślinki takie różne, no roślinność w sensie, żeby to przypominało jakąś taką łąkę.
A to?
To nie tutaj i na przykład takie trawki, które można znaleźć w Lego Cobi. Teraz przejdźmy do jednorożca. Najpierw takiego klocka potrzebujecie jako tułów. Do dwóch takich białych klocków doczepiamy od spodu małe złote kropeczki.
Takie kółeczko.
No kropeczki, kółeczka. A później doczepiamy to u dołu. Zaraz wam pokażę, jak to powinno wyglądać. O tak.
Teraz doczepiamy ogon. Jeśli nie macie takiego specjalnego klocka, nie martwcie się. Możecie sobie poradzić z czymś takim.
A jeśli tego też nie mają?
<laughs> Taki klocek występuje w prawie każdym zestawie w różnych odcieniach. Jak widzicie, mam już ogonek dla naszego jednorożca. Teraz domontowujemy tutaj jedną taką jedynkę i podwójną dwójkę. To podwójna biała dwójka, która ma po obu stronach oczka i bardzo się przydaje, kiedy chcesz zrobić głowę konia. No, widzicie? Teraz grzywa. Zobaczcie. Tutaj mamy ten klocek, którego można używać też jako ogona. Doczepiamy do niego jedynkę, a na koniec jeszcze taką płaską płytkę. I proszę, jest grzywa. A na czubku grzywy złoty róg. Mam nadzieję, że Gorgona nas nie słyszy.
Jaka Gargana?
No, Gorgona z Mija. Jak wiecie, król mrocznych elfów miał wielką chrapkę na złoty róg Onchao. To jest właśnie takie na podstawie tego. Zobaczcie. Teraz przyczepiamy oczka. Możecie znaleźć różne oczka. Ja akurat używam oczek takich, bo bardzo ładnie się prezentują, kiedy budujesz jednorożca. <laughs> I to nie jest na tyle. Potrzebujecie białego króliczka, którego doczepiacie do swojego jednorożca. O tak. A uwaga, do króliczka doczepiacie taki płomyk lub coś innego, żeby zrobić skrzydło. Jeśli macie inne pomysły na skrzydła, podzielcie się nimi. No i ogólnie jednorożca ze scenografią już mamy. Teraz przejdźmy do spinnera. Potrzebujecie takiego klocka i do niego od różnych stron doczepiacie takie małe. Zaraz Wam pokażę, jak to powinno wyglądać z obu stron, bo to ma dość... O tak. Później doczepiacie ten klocek u dołu, powtarzam, i ten klocek z takimi chropowatymi powierzchniami na górze. Teraz ten klocek. Tutaj go dajemy.
Hop! I mamy teraz obrot naszego spinnera. Teraz jeszcze możecie wybrać jakiś fajny mały kryształek jako ozdobę. I proszę, nasz spinner gotowy. A to teraz pora dla chętnych.
Nie.
Jeśli chcecie, możecie udoskonalić swojego spinnera kilkoma modyfikacjami. Będzie się wtedy dłużej i szybciej kręcił. Taki spinner to pomysł mojego taty. Doczepił 4 klocki. Zaraz wam...
Jakiego taty?
To pomysł mojego brata. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda, kiedy się kręci.
Jakiego taty?
Teraz zobaczcie, jak to się kręci bez modyfikacji i z modyfikacją. Widzicie, jak fajnie? Z modyfikacją kręci się o wiele dłużej, a bez? Zobaczmy. Wystarczy odpiąć 4 klocki i proszę. Dobrze się też kręci.
Chociaż troszkę wolniej.
No odrobinkę, właściwie tylko krócej. No i to już tyle na dziś.
Ale ja niechcący to złamałem.
Pamiętajcie, jednorożce go rządzą.
Hejo!